Poznajcie naszą drugą markę, która już od trzydziestu lat zajmuje się kompleksowym wyposażaniem obiektów hotelowych. W tekstylia, karnisze, rolety i żaluzje. Nie bez powodu chcemy Wam pokazać najnowszą kolekcję, dlatego że świetnie się ona również sprawdzi w Waszych sypialniach. Szeroki wachlarz kolorów, a także najlepszych i najpopularniejszych naszych tkanin. Co najważniejsze, produkty są szyte przez nas w pracowni, dlatego możecie liczyć na najwyższą jakość uszycia takich narzut na łóżko, poszewek dekoracyjnych czy zasłon. Wszystkie kolory z nowej kolekcji znajdziecie na magdalena dwadzieścia cztery kropka p l w zakładce Tekstylia hotelowe nowa kolekcja. To tam właśnie zajrzyjcie i przeglądnijcie całą kolekcję, która właśnie pojawiła się w naszym sklepie. Pamiętaj też, żeby obserwować nasz profil i być na bieżąco, dlatego że co chwilę pojawiają się tam filmiki dotyczące różnych porad i aranżacji okna.